Dzień dobry, Wojciech Mulik. Witam Państwa w rozmowie Gońca. Moim i Państwa gościem jest pan mecenas Ryszard Kalisz, prawnik konstytucjonalista, członek Państwowej Komisji Wyborczej. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Marszałek Szymon Hołownia ma zostać w końcu przesłuchany przez prokuraturę w sprawie swoich słów dotyczących zamachu stanu. Jeżeli marszałek Hołownia okaże się, że ukrywa osobę, która rzekomo go do tego namawiała, to poniesie konsekwencje?
Wie pan, ja myślę w ogóle, że Hołownia to powiedział tak z rozpędu.
Zanim zaczniemy, chcemy podziękować Wam, że jesteście z nami.
Dziękujemy. Wspólnie z Wami rozwijamy niezależne dziennikarstwo, rozliczamy polityków i patrzymy władzy na ręce.
Goniec jest dla Was. Wciąż jednak ponad połowa z Was nie subskrybuje naszego kanału.
Razem możemy to zmienić, a im więcej subskrypcji, tym więcej jakościowych materiałów.
Zachęcamy Was także do wspierania naszego kanału na patronite.pl/goniec.
Za każdą formę wsparcia mamy dla Was przygotowane unikatowe bonusy, a także niespodzianki.
Bądźcie z nami, bijcie rekordy, wspierajcie wolne media.
Żeby cokolwiek on poniósł jakieś konsekwencje albo żeby konsekwencje poniosła osoba, która go namawiała do tego, żeby nie zwoływać Zgromadzenia Narodowego, jeżeli tak było, to musi być, wie pan, wina. W winie musi być zamiar. A jeżeli to były dyskusje o charakterze politycznym, polegające na tym, że ktoś mu tłumaczy, słuchaj, ta izba, która podjęła uchwałę o ważności wyborów, to nie jest żaden Sąd Najwyższy, bo wszyscy ludzie, którzy tam byli, nie zostali powołani przez zgodną z Konstytucją Krajową Radę Sądownictwa. Notabene, jak pan wie, tam dwie osoby z tej izby złożyły votum separatum w tym kierunku, o którym ja mówię. To też jest ciekawe. To wtedy się okaże, że tego zamiaru nie było, że winy nie można przypisać. Także wtedy nie było żadnego przestępstwa. A jak nie było przestępstwa, to on nie może ukrywać. No, wie pan, wszystko zależy od tego, co powie Hołownia i w jakim kontekście to było. Prawo karne jest zbyt subtelną dziedziną i to mówię też prokuratorom niektórym, żeby je w taki prosty sposób stosować.
Czy pana zdaniem Szymon Hołownia powinien spotykać się z Jarosławem Kaczyńskim tuż przed decyzją o zaprzysiężeniu Karola Nawrockiego?
Nie. Nie uważam, że to był jego...
Mamy dwa aspekty. Marszałek może się spotykać z kim chce. I to jest ten aspekt, wie pan, o charakterze, powiedziałbym, ludzkim. Ale mamy aspekt o charakterze jego funkcji publicznej. Prawda? Czyli jak pełni funkcję publiczną, to powinien się spotykać w swoim gabinecie. Jeżeli rozmowy dotyczą jego funkcji publicznej i jego kompetencji jako funkcji publicznej. Ale jeżeli już mówimy w kategoriach też polityczno-wizerunkowych, to dla niego miało kolosalne negatywne skutki. On nie powinien tego robić.
Czy pana zdaniem marszałek Szymon Hołownia mógł w jakikolwiek sposób bardziej zadziałać, aby być bardziej zdeterminowany w kwestii jakiegokolwiek ponownego przeliczenia, ponownego głosu w wyborach prezydenckich, bo tak naprawdę jego decyzja zapadła przed przeliczeniem jakiejkolwiek z tych pierwszych komisji, co do których decyzję podjął Adam Bodnar.
Ale oczywiście, wie pan, problem leży w bardzo prostej rzeczy. Że mieliśmy do czynienia z sytuacją takiej upartości niektórych przedstawicieli władzy publicznej identyfikowanych z PiS-em. Tak określę to eufeministycznie, po odczuciu. Najpierw Hołownia, jak pan pamięta, zostało uchwalone, dokonał zmiany ustawy o Sądzie Najwyższym i kodeksu wyborczego, że uchwałę o ważności wyborów stwierdza taki skład złożony z najstarszych stażem sędziów Sądu Najwyższego. I tego nie podpisał pan ówczesny prezydent Andrzej Duda. Czyli mieliśmy już pomijam, wie pan, że zniszczyli system rządzący w latach 2015-2003, czyli Zjednoczona Prawica. Ale tu była próba naprawienia. Zanegował tę próbę Andrzej Duda. Następnie pomimo apeli, chęci spotkania się, całkowicie lekceważyła to i była nieugięta, czy z własnej inicjatywy, czy z powodu nacisków politycznych, tego ja po prostu nie wiem, pani pierwsza prezes Sądu Najwyższego Małgorzata Manowska. Bo gdyby ona wyznaczyła taki skład Sądu Najwyższego, który nie budziłby wątpliwości, nie byłoby wątpliwości. Dwa. Mieliśmy tutaj później do czynienia z sytuacją, już o tym mówiłem, że Izba Spraw Publicznych i Kontroli Nadzwyczajnej no, Wielokrotnie o tym mówiłem ostatnio Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej w 2023 roku w grudniu, no nie może być uznany za sąd. Ta izba nie może być uznana za Sąd Najwyższy. W związku z tym, jeżeli tak, to wszystko, co ona robi, jest bez żadnego skutku, jest białe. To tak jakby nie było tego. A ponadto, no przecież tam złamano procedury wielokrotnie. Ja mówiłem, każdy protest, zgodnie z kodeksem wyborczym, musi być rozpatrzony w składzie trzyosobowym sędziów Sądu Najwyższego z udziałem zgłaszającego protest, z udziałem szefa tej obwodowej komisji wyborczej lub wiceszefa i przedstawiciela prokuratora generalnego. Czy z tych 50 pan słyszał, żeby gdziekolwiek wezwano tych, którzy zgłosili protesty? Nie, złamano procedurę. I jeżeli mamy do czynienia, a to jest tylko jedna z wielu naruszeń procedury przez tą nieistniejącą izbę. Jeżeli to mamy, no to w kategoriach już konstytucyjnych marszałek Sejmu powinien wyciągnąć wnioski.
I na koniec, panie mecenasie, Waldemar Żurek, minister Waldemar Żurek oczywiście zapowiada ostre działania, chociażby w kwestii KRS-u, ale nadal jest bardzo dużo spraw, które po prostu mówiąc wprost prowadzą sędziowie związani z PiS-em. Kiedy pan mecenas na to patrzy, to wydaje się panu, że ta misja ministra Żurka się powiedzie?
Chyba no to jest bardzo trudne. No, wszyscy, i to był błąd również pana ministra, profesora Adama Bodnara, że po tej stronie demokratycznej byli przekonani, że wygra Rafał Trzaskowski. Jak widać w polityce przyjmowanie jakichś faktów przyszłych zapewne jest wielkim błędem. W tej chwili mamy do czynienia z sytuacją, gdzie ustawowe naprawienie niekonstytucyjności systemu wymiaru sprawiedliwości jest piekielnie trudne. Ta nowa Krajowa Rada Sądownictwa, NEO, ona kończy w przyszłym roku swoją kadencję. W związku z tym no, powstanie problem jej wyboru. Ale jak można wybierać na podstawie niekonstytucyjnej ustawy? Ustawy nie można zmienić. Jeżeli można zmienić praktykę. Można zmienić praktykę. Czyli inaczej mówiąc, jeżeli tych 15 sędziów mają wybierać sędziowie, to w ramach sędziów Rzeczypospolitej, a minister może tutaj w ramach swoich kompetencji to zorganizować, oni mogą wybrać takie 15 osób i w porozumieniu, powiedziałbym, sędziowskim, tylko nie wiem, czy to się uda, wie pan, dlatego, że jak pan wie, no jest problem, czy ci neosędziowie to sędziowie <laughs> i czy oni mają prawo brać udział, czy nie. Olbrzymie zagłoski. I wtedy oni mogliby zgłosić do Sejmu tych kandydatów na te 15 miejsc i Sejm niejako, powiedziałby, jako już tylko czysta formalność by to wybrał. Czyli mielibyśmy do czynienia z takim zgodnym z konstytucją zastosowaniem niekonstytucyjnej ustawy, tak żeby efekt był zgodny z konstytucją w kategoriach materialno-prawnych, a nie formalno-prawnych. No ale wie pan, to też będzie budziło wiele wątpliwości, dlatego że no, prawo umożliwia wiele interpretacji. Dlatego też pan minister Żurek ma niezwykle trudną, ale to trudną drogę do pokonania, ale ja uważam, że on jest bardzo zdeterminowany na rzecz działania zgodnie z konstytucją i praworządnością i będzie starał się te wszystkie takie, wie pan, drogi wykorzystać. Mamy dla naszych widzów jeszcze na zakończenie, jak pan pozwoli, bo ja trochę mam takie tendencje też, uczę wielu ludzi, aplikantów. W prawie mamy jakby takie poziomy. Mamy pewien stan faktyczny. Ten stan faktyczny musimy ocenić pod względem prawnym. Czyli dokonujemy, wie pan, tak zwanej subsumpcji. Następnie tworzy się swoistego rodzaju norma prawna, czyli pewnego rodzaju wartość prawna, która dotyczy tego stanu faktycznego. A później dokonujemy wykładni. I są różne rodzaje wykładni. I akurat w polskich warunkach niezwykle istotną rolę może teraz odgrywać wykładnia prokonstytucyjna. Prokonstytucyjna. Czyli po prostu taka, która powoduje, że przepis przez to, że dokonuje się pewnej operacji myślowej związanej z jego zastosowaniem w kategoriach określonego stanu faktycznego, jest zgodny z konstytucją pod warunkiem zastosowania elementów wykładni związanych z wartościami konstytucyjnymi. I wie pan, jeżeli to będziemy stosowali, no to jest możliwe przecież, aby ta konstytucja nasza funkcjonowała. A ona jest naprawdę dobra. Chociaż,
Czyli w skrócie mówiąc, przepis jest ważny, jeżeli jest zgodny z konstytucją.
ale oczywiście, wszystko,
Niezależnie od tego, jeżeli jakaś władza uchwaliłaby jakiś przepis, który jest niezgodny z konstytucją, to po prostu
ale oczywiście, wie pan, to po pierwsze, ale chcę panu też na końcu, wracając do tego pytania, jak przygotowywaliśmy konstytucję, wie pan, jak uchwalaliśmy ją 2 kwietnia 1997 roku, to my chcieliśmy ją przejrzeć po 10 latach i wtedy się zastanowić, co zmienić. Konstytucja, tak jak każdy normatywny akt prawny, wie pan, była uchwalana w określonych warunkach społecznych, powiedziałbym rozwoju również ekonomicznego i tak dalej. Ona może podlegać zmianie, tylko niech ta zmiana nastąpi według zasad, które są zapisane w tej konstytucji.
tam na linii pałac rząd cały czas iskrzy. Czy zdaniem pana mecenasa uda się w końcu doprowadzić do jakiejś jednej wspólnej polityki zagranicznej?
Musi się udać, dlatego że obydwie strony muszą przestrzegać konstytucji. A artykuł 10 Konstytucji Rzeczypospolitej stanowi, że wszelkie organy władzy publicznej, w tym również dwa człony władzy wykonawczej, muszą ze sobą współdziałać, współkreować, a jednocześnie robić to na rzecz dobra wszystkich obywateli, czyli dobra Polski. Także to nie jest dobra wola jednego czy drugiego ośrodka, czy jednego czy drugiego organu władzy publicznej, premiera czy prezydenta. Natomiast my w tej sprawie dotyczącej polityki zagranicznej ze strony Kancelarii Prezydenta mamy taką specyficzną grę. Ja mam takie wrażenie i mam déjà vu zresztą, że ludzie, którzy objęli funkcję w zasadzie po raz pierwszy, tak wysokie i tak kreatywne, Przez to, że nie mają tych ograniczeń związanych z powstrzymaniem się przed własnymi ambicjami, chęciami zaistnienia, działają nie do końca zgodnie z interesem państwa, czyli z konstytucją.
Prezydent ma tu pełnić funkcję reprezentacyjną, mówiąc wprost.
Nie, prezydent w tej chwili, ja odnoszę wrażenie, proszę zwrócić uwagę, drodzy państwo, że prezydent tak naprawdę się nie wypowiada.
Karol Nawrocki chce przekraczać?
On tylko przemawia, przemówił na inauguracji 6 sierpnia, przemówił kilka razy, w szczególności ostatnio na Westerplatte podczas obchodów Święta Wojska Polskiego. Natomiast ogłasza decyzję, ale nie podejmuje polemiki z opinią publiczną, czyli z dziennikarzami. To za niego robią jego ludzie, czyli pan minister Bogucki, czy pan minister Przydacz głównie. Szefernaker też mało się wypowiada. Co to powoduje? Że widać wyraźnie, że tę politykę kreują teraz właśnie głównie ci dwaj, o których powiedziałem, urzędnicy, czyli minister Bogucki i minister Przydacz. Oni oczywiście chcą pokazać, że są sprawczy. W związku z tym starają się ciągle jakieś pstryczki dawać rządowi. Ujawnienie tego dokumentu popularnego w sytuacjach dyplomatycznych. Od razu powiem, że na co dzień tego rodzaju dokumenty są wymieniane pomiędzy organami władzy publicznej w Polsce, w Stanach i tak dalej. W każdym poważnym kraju na świecie. To się nazywa One Page Paper. Nawet jest w polskim języku między urzędnikami to tak zrobione i ujawnienie tego było po prostu błędem. Co tu dużo mówić. Dwa. Niezwykle istotna jest pamięć instytucjonalna państwa. Pamięć instytucjonalna, czyli pamięć działań, metod i funkcjonowania państwa w określonej dziedzinie. Tego rodzaju pamięć instytucjonalna siłą rzeczy jest w organach rządowych, bo to rząd i poszczególne jego ministerstwa prowadzą tego rodzaju politykę. Także szczerze mówiąc, ja się trochę dziwię zarówno panu prezydentowi Nawrockiemu, jak i panu ministrowi Boguckiemu czy Przydaczowi, że oni nie chcą korzystać z tej pamięci instytucjonalnej. To by się bardzo przydało. Ale, już ostatnie zdanie w tej części wstępnej, Robią to dyskretnie. Jak się okazuje, pan minister Przydacz 2 godziny rozmawiał z szefem polskiej placówki w Stanach, w Waszyngtonie, Chargé d'Affaires, panem ministrem Klichem. Jak się okazuje, oczywiście korzystają z całego sztafażu protokołu dyplomatycznego ze strony MSZ-u i tak dalej, i tak dalej. Ale robią politykę dla swoich wyborców, pokazując, jak wielkim politykiem jest pan Karol Nawrocki. Ale to już nie działa. To obniżenie zaufania do Karola Nawrockiego po tym miesiącu o tym świadczy.
W Polsce cały czas, co chwilę z prezydentami powtarzał się ten wątek dotyczący konfliktu i kwestii podziału kompetencji dotyczących polityki zagranicznej.
Nie ma takiego konfliktu. Jeszcze raz chcę powiedzieć.
No właśnie, panie mecenasie, to pana zdaniem cokolwiek w tej kwestii w Konstytucji jest niejasnego?
Wszystko jest jasne i wyraźnie napisane, a nawet jeżeli było niejasne, a my to wcześniej, a jeżeli dla kogoś było niejasne, chociaż dla mnie to zawsze było jasne, to w 2014 roku Trybunał Konstytucyjny wyjaśnił wątpliwości co do relacji pomiędzy rządem a prezydentem w zakresie polityki zagranicznej. Ten Trybunał Konstytucyjny jeszcze o bardzo wysokim autorytecie. Jest wszystko niezwykle efektywnie zrobione, tylko po prostu trzeba przestrzegać konstytucji. Mówię już o artykule 10 o tej konieczności współdziałania. Prezydent nie jest gdzieś tam, wie pan, w obłokach. On jest jednym z organów państwa, który musi współdziałać ze wszystkimi innymi. To samo zresztą rząd, MSZ i tak dalej. W jakiś sposób MSZ, jak już powiedziałem, pełni też funkcję usługową. Departament, protokół dyplomatyczny, poszczególne departamenty powinny przekazywać wszelkie informacje prezydentowi o tego rodzaju polityce. Politykę zagraniczną prowadzi rząd. Natomiast prezydent jako najwyższy przedstawiciel państwa polskiego ma w sobie imperium państwa. Inaczej mówiąc, jest źródłem mocy Rzeczypospolitej. To on, tak symbolicznie już mówiąc, powołuje premiera, powołuje ministrów, powołuje ambasadorów, właśnie dlatego, bo przekazuje im część z władztwa Rzeczypospolitej. Dlatego też prezydent powinien być niejako współkreatorem Czyli powinien tworzyć te wszystkie kwestie polityki zagranicznej, które są strategiczne, ponadkadencyjne w stosunku do rządu, ponad takie jednostkowe, powiedziałbym. Natomiast rząd powinien tę politykę prowadzić. I to można zrobić.
Bardzo dziękuję. Moim i Państwa gościem był pan profesor Ryszard Kalisz, prawnik konstytucjonalista, członek Państwowej Komisji Wyborczej.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
A ja nazywam się Wojciech Mulik. Oglądali Państwo rozmowę Gońca. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia.